Hej, z tej strony Cycu i z tej strony mój mały pomocnik.
Cześć, witajcie. Staszek Niedzielski z tej strony, kabaret Trzeci Wymiar.
O, siema, tu banan!
Akurat mamy coś smacznego, więc w ramach tych smakowitości zapraszamy Was na wspaniały, smaczny występ kabaretu Trzeci Wymiar
8 marca występ... Myślałem.
w Szczawnicy
Jazz Bar Szczawnica.
na godzinę 18. Chodź do mnie, nie wstydź się.
Następnego dnia jedziemy 9 marca do Ciska i w Cisku też wystąpimy w ramach Dnia Kobiet.
Cisku, Ciseczku, Ciseczku. Zapraszam wszystkich ciseczkowianinów.
Będę z nimi.
Źle poszedłem, bo jestem pod Giewontem, ale wy traficie.
Pamiętajcie, 8 marca w Szczawnicy godzina 18, 9 marca w Cisku godzina 17.